Cześć, dzisiaj Ci powiem, kiedy używać opcję sprzątania cichego, a kiedy ustawić moc maksymalną i jakie są tego skutki w robocie Roomba sto pięć. Więc jeżeli chcesz ustawić tę opcję, wystarczy, że naciśniesz jakikolwiek pokój na swojej mapie i naciśniesz ustawienia. Jak widzisz, mamy tutaj opcję moc ssąca. Jeżeli chcesz użyć, jeżeli masz lekkie zabrudzenia w swoim pokoju, chcesz, żeby odkurzacz pracował cicho i Ci nie przeszkadzał, wybierz opcję niska. Ale zadziała ona tylko w przypadku, kiedy Twoje podłogi nie są w bardzo złym stanie. Jeżeli jednak użyjesz opcji maksymalna, masz mocno zabrudzone podłogi i musisz je umyć z jak największą mocą, wybierz tą opcję, tylko pamiętaj, że wtedy bateria Twojego robota będzie szła dość szybko w dół i zanim on skończy sprzątanie, być może będzie potrzebował podładowania się w stacji. I w zasadzie to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Cześć.